Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nony, to jest moja świątynia gracza. W dzisiejszym materiale przywam do Was wreszcie z jakimś sprzętem, dawno żadnego nie było. Może powoli będą tutaj wracały i się pojawiały, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. A tutaj, słuchajcie, mam w moich rękach myszkę od firmy Razer. Tak, widzicie, firma Razer właśnie zagościła tutaj na kanale, gdzie jesteśmy bardzo e, zadowoleni i serdecznie dziękuję za ten egzemplarz myszki. Jest to dokładnie, słuchajcie, myszka Viper V trzy Pro Faker Edition. Jest to taka wersja limitowana tej oto myszki w kolorze czerwonym wraz z autografem tutaj zawodnika. Szczerze Wam powiem, nie mam pojęcia, któż to jest, bo nie spodziewałem się w ogóle myszki w tej oto wersji limitowanej. Dlatego też to było moje troszkę zdziwienie, gdy moje oczy ją ujrzały, ale potem sobie zobaczyłem cenę. Słuchajcie, cena tej myszki, w zależności kompletnie od sklepów, czy to kupicie na Amazonie, czy na naszym, widziałem, że w R T V za tą myszkę w tym oto wydaniem zapłacicie osiemset sześćdziesiąt złotych. No gdzieś tam na Amazonie za sześćset osiemdziesiąt. Nie wiem, różne są tutaj przebitki. No więc troszeczkę jednak ona tutaj kosztuje. Sprawdźcie sobie ją dokładnie, po prostu przedstawię Wam, jak ona wygląda, jak się tutaj trzyma w rękach, jak to się generalnie prezentuje. Same suche fakty, wiecie, które macie wszędzie dostępne, też jakieś tam powiem, ale pełna specyfikacja jest dostępna na mojej stronie internetowej grywalnie kropka p l w dedykowanym wpisie na dole możecie sobie zobaczyć, jeżeli byście byli zainteresowani zakupem tej oto myszki, to wszelkie linki też znajdują się na dole, więc możecie sobie zobaczyć, dajcie mi znać, jak Wam się ona podoba yy, i czy jesteście fanami myszek w takich kolorach, bo o, powiem Wam szczerze, że patrząc na mój cały tutaj yy, wygląd wszystkiego, to ona bardzo, ale to bardzo się wyróżnia, bo wszystko mam czarne, a myszka nagle pojawiła się tutaj czerwona, tak więc sprawdźmy sobie, jak ona się prezentuje z bliska. I mamy tutaj myszkę na naszym biurku, w takim oto pudełeczku teraz przychodzi, ale z... dlaczego tu znowu? Bo tamto stanowisko się na razie do <laughs> nagrywania nie nadaje, będzie troszeczkę zmodyfikowane, będzie kilka rzeczy dodane, które mi ułatwią robotę i jak już wszystko będzie gotowe, no to wtedy tam się przeniesiemy, więc na razie musimy pozostać tutaj na tym biurku i w tym oto miejscu. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza, przecież najważniejsze jest właśnie to, co tutaj widzicie, a nie cała ta otoczka. Tak więc na początek może zacznijmy sobie od pudełeczka, które dostajemy takie, zobaczcie, bardzo ładne, z takimi tutaj żłobieniami, z taką to grafiką. Mamy tutaj naszego gracza, tutaj mamy informację, co znajduje się w środku, jak to się dokładnie, słuchajcie, prezentuje. I z tej strony wygląda to tak, też mamy tutaj kolejny autograf i z tyłu wygląda to w ten oto sposób. Tutaj, jeżeli sobie otworzymy nasze pudełko, w środku mamy pozostałe rzeczy, które dostajemy w zestawie. Jeszcze zapomniałem tutaj o tym U S B z nadajnikiem. Mamy dodatkowo w zestawie Na kabel taki uchwyt, to są zaślepki, które były na tutaj złącza U S B. Mamy naklejki Razera, tak one, one się prezentują. Mamy tu gripy, które możemy sobie przyczepić tutaj z boku myszki, z tej oto strony, jak tam będziemy chcieli. One wyglądają w ten oto sposób. Są, jest to taka guma. Ja nigdy, słuchajcie, z tego nie korzystałem. Nie wiem, jakoś mi to do niczego nie było potrzebne. I tak się prezentuje ta oto postać, jego autograf i tutaj też troszkę kilka słów, jeżeli chcecie, to sobie możecie przeczytać. I otrzymujemy też, słuchajcie, instrukcję obsługi, która nam mówi dokładnie, co tutaj się znajduje. Z suchych faktów, słuchajcie, to jest to, że on to jest ultra lekka myszka. Ona, słuchajcie, waży tylko pięćdziesiąt, może wyłączę na razie, pięćdziesiąt, słuchajcie, cztery gramy. Naprawdę wygląda na masywną, tak się prezentuje, a pięćdziesiąt cztery gramy naprawdę robi to robotę. I tutaj jest też informacja, że ona teoretycznie powinna dziewięćdziesiąt pięć, pro dziewięćdziesiąt pięć godzin na jedno ładowanie przetrwać, ale przy ustawieniu tysiąca herców, przy dwóch tysięcy sześćdziesiąt dwie godziny, przy czterech tysiącach jest czterdzieści godzin, przy ośmiu tysiącach jest siedemnaście godzin. W zależności po prostu jaką ustawicie, jak będziecie ją tutaj jej moc wykorzystywać, tak bateria ta będzie nam się tutaj zużywała. Pełen czas, słuchajcie, takiego ładowania naszej myszki jest około czterech tutaj godzin. Możemy sobie ją podłączyć bez problemu, bo mamy tutaj, słuchajcie, U S B typu C, więc sobie ją podłączymy bez problemu. Tutaj macie informację o tym, jak ją podłączyć, że jak jest bateria, no to ta dioda, która jest tutaj, nam wtedy mryga. Coś jeszcze z takich, słuchajcie, suchych faktów dla nas jest potrzebne? Nie, po prostu podłączacie i używacie. Nie ma tutaj żadnej, słuchajcie, z, y, magii, jeżeli chodzi o ten sprzęt. Co do nadajnika, to on wygląda tak, no więc macie już kolejną rzecz, którą musicie po prostu położyć na biurku. Nie jest tak w przypadku wielu myszek bezprzewodowych, że wtykacie do, do komputera już. No teoretycznie to możecie gdzieś wtyknąć tam i zostawić, ona będzie miała zasięg. Bo to jest po to zrobione, że jeżeli będzie na przykład więcej różnych, bo to jest Hyper Speed Wireless jakby od Razera, jest to ultra płynne połączenie i dzięki temu jak będzie, będą inne urządzenia, to one się będą wzajemnie zakłócały i nie będziecie po prostu czuli żadnych spadków, mimo tego, że jest to właśnie bezprzewodowe. Jest to po prostu coś takiego, tak to się prezentuje ta kostka, też jest złącze U S B C, podłączamy to. Mamy tutaj zielone końcówki, jedna jak i druga, kabel w grubym oplocie, prezentujący się w ten oto sposób. Naprawdę bardzo tutaj widać, że jest to dosyć produkt premium w tym oto wykonaniu. I to po prostu podłączacie do komputera, to gdzieś sobie kładziecie na biurko, bo jest taka, jest tu guma, że nie, nie powinno Wam się to w żaden sposób przesuwać. Ma myszka wygląda w ten oto sposób. Z boku prezentuje się tak, mamy dwa przyciski, słuchajcie, tutaj funkcyjne. Tak oto prezentuje się cała ta grafika. Jest ona w pełni matowa, nie ma żadnych LEDów, nie ma niczego, co nas tu by w jakiś sposób rozpraszało. Mamy kolejny tutaj autograf, napis, że jest to Razer. Mamy tutaj kulkę, Jest kulka, słuchajcie, gumowa, ale standardowo w tego typu kulkach, w tych oto miejscach może gdzieś tam się brud zbierać, jak będziemy jej używać. Od spodu mamy, słuchajcie, białe takie tutaj ślizgacze, raz, dwa, trzy ślizgacze, jeden wokół sensora i te tutaj. Słuchajcie, co do sensora, jeśli są jakieś tutaj osoby właśnie lubiące takie rzeczy, to dokładnie jest opis na stronie, ale mamy tutaj sensor Razera Focus Pro dwa, który umożliwia nam co do jednego D P I ustawianie tej oto myszki, właśnie co do D P I, bo tutaj jest, są wbudowane, słuchajcie, profile zoptymalizowane pod tą myszkę. Ja oczywiście tych cyferek spamiętać w stanie nie jestem, ale już Wam tutaj mówię. Gdzieś ta informacja była, słuchajcie, na początku tak. Tutaj tym przyciskiem uruchamiacie myszkę i jeżeli sobie będziecie zmieniali, słuchajcie, jak ją włączymy sobie, D P I mam podłączoną, to wtedy, a muszę włączyć tam do kompa, dobra, mniejsza o to. To, słuchajcie, tutaj kolorami będzie się zmieniało. Mamy, słuchajcie, czterysta, osiemset, tysiąc sześćset jako domyślnie, trzy tysiące dwieście i sześć czterysta tutaj naszą prędkość D P I. Przełączniki, jakie są tutaj, słuchajcie, w środku, to są te jakieś trzeciej generacji e, Razera. Nad spodu jest też informacja i mówię, no ona jest, słuchaj, posłuchajcie, dosyć te przyciski tutaj są głośne, rolka jest mniej więcej cicha, ale te przyciski są wiele głośniejsze względem myszki, którą ja posiadam, ale jest znacząca różnica, bo tak, ja mam generalnie dużą dłoń, ja muszę mieć takie myszki bardziej wypukłe, większe, ale ta myszka, mimo tego, zobaczcie, z mojej ręki, dobrze tutaj siedzi i bez tych gripów ta myszka jest, ze względu, że jest lekka, to jest też wyjątkowo śliska. Więc na to trzeba zwrócić uwagę, ale zobaczcie, jak jest śliska, to patrzcie, jak te ślizgacze zajebiście działają, że to wystarczy lekko, słuchajcie, przesunąć, leciutko i ta myszka już sobie po prostu idzie. I tak ona się prezentuje. Dobrze, dobry jest chwyt, fajnie to wygląda, musimy trzymać w dłoniach, po prostu jest śliska, może dzięki czemu te gripy, które zastosujemy, na pewno nam ułatwią. One są dosyć lekkie, więc o kilka gramów tylko zwiększą nam wagę. Tutaj myszki nie powinno być moim zdaniem problemów. Reasumując, czy warto zapłacić osiemset sześćdziesiąt złotych, chyba w zależności od sklepów, nie wiem, tą ofertę osiemset trzydzieści dziewięć w R T V. Wiecie co, nie wiem, bo ja moje ceny myszek, które ja posiadam, to były różne, od tych tańszych nigdy, nigdy chyba, może kiedyś, nie, czterysta jest chyba maks za myszkę, nigdy nie trzymałem chyba myszki za tyle w dłoniach. Na pewno cena jest spowodowana tym, że jest to wersja limitowana. Tak jeszcze patrzę, co wam tutaj mogę powiedzieć. No nic, <laughs> aha, kiedyś mówiłem, ale powiem jeszcze raz. Tutaj w specyfikacji jest napisane, że jest dziewięćdziesiąt milionów kliknięć. Pamiętam, że kiedyś oddawałem myszkę gwarancji, bo się popsuła, po prostu wiecie, coś z kliknięcia były podwójne się robiły, czy jeden przycisk się popsuł. No i pan w serwisie, jak myszka wróciła, to powiedział, że wykonałem na myszce więcej kliknięć niż maszyna testująca. To były te czasy, kiedy non-stop siedziałem w domu, nie wychodziłem, tylko wyłącznie grałem, więc tak było to możliwe. Summa summarum, zwrócili mi wtedy pieniądze, ale powiedzieli, że teoretycznie się nie kwalifikuje pod gwarancję. No to dawno było. Więc to jest ciekawe, więc udało mi się zrobić więcej kliknięć <laughs> niż maszyna testująca. No i tak to, słuchajcie, wygląda cały ten sprzęcik. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba. Hmm, ogólnie leciutka, fajna, przyjemna, ale no cena też robi swoje. Tak więc czekam na Wasze komentarze i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale, może w prezentacji innych sprzętów tutaj z tej oto firmy. Dajcie mi znać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, a może wymieńcie rzeczy, które chcielibyście zobaczyć. Ja na przykład, słuchajcie, używam klawiatury takiej wielkiej z tutaj podpórką na nadgarstki. Ciekawe, czy jest taka w, w ofercie, musiałem spojrzeć. Więc fajnie może byłoby też cały taki setup zrobić, bo kiedyś miałem w pełni wszystkie rzeczy, które znajdowały się u mnie na biurku z Razera. Miałem słuchawki, myszka, klawiatura, teraz mam sobie miszmasz i w sumie ciekawie byłoby mieć wszystko z jednej firmy. Zobaczę, może kiedyś się uda skomponować taki razerowski setup tutaj u mnie. Czas pokaże. Dzięki wielkie firmie Razer, serdecznie dziękuję za ten oto egzemplarz i widzimy się w kolejnych filmach na moim kanale i w prezentacjach tutaj innych sprzętów, jakie jeszcze do nas trafią. Tak więc dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć!